Dzisiaj e, kolejny odcinek z mm, od nuba do pro. A dzisiaj naszym e, tematem od nuba do pro, jak się stać od nuba do pro, to jest wychylanie się i chowanie. No, e, niektórzy mogą powiedzieć, że to jest łatwa rzecz i jakby każdy, mm, że o tym nie trzeba robić odcinka i każdy wie, jak się chować, wychylać, ale e, no, mm, moim zdaniem nie. To jeśli chodzi o wychylanie, to nie, wychylma, nie wychylajmy się tak e, nubsko, że mm, jest na przykład pięć czołgów przeciwnika i e, jesteśmy we dwójkę, albo nie, albo sami nawet, we dwójkę albo sami, to nie wychylajmy się tak, tak gwałtownie, że wychylimy się i od razu zginiemy, bo no na pięć czołgów przeciwnika, gdzie jesteśmy sami lub we dwójkę, to trzeba e, się e, jakby delikatnie wychylać, żeby tylko nam, żebyśmy tylko e, mogli zadać obrażenia i żeby nam za bardzo tak, żebyśmy od każdego czołgu, żeby każdy czołg na nas nie, nie skupił uwagi, bo bo inaczej możemy, jak się gwałtownie wychylimy na te pięć czołgów lub sześć, to gwałtownie możemy zginąć. No jak wszystkie czołgi na nas się skupią, więc mm, musimy delikatnie. I jeśli chodzi o wychylanie, to nie możemy też się wychylić i tak y, nie chować się. Czyli wychylamy się na przykład, jak y, są dwa, y, y, jesteśmy jeden na jeden, to nie wychylamy się, że o, y, że o nas widać, nas widać, no, ciągle, tylko musimy się wychylić, zadać obrażenia, schować i tak ciągle, bo jakbyśmy tak się wychylili i by nie schowali się, to by e, inni e, czołgi przeciwnika albo ten e, czołg przeciwnika, który, który nas wcześniej zobaczył i z którym walczymy, no by łatwo by nas mógł zniszczyć, bo on by zadał obrażenia, chował się, zadał obrażenia, chował się, abyśmy, abyśmy nie chowali się i tylko mu zadawali obrażenia. I najgorzej by było, jakbyśmy się bokiem ustawili, bo też to jakby mm, niektórzy gracze robią. Najlepiej jak chcemy wychylić się i już nie chować, bo, bo tak nie umiemy, to najlepiej się wychylić tym właśnie twardym, mm, przodem. Przodem, bo z przodu jest najlepszy zawsze pancerz i wieżą, a ten, a bokiem i tyłem to się już nie wychylajmy. Jak chcemy tak się wychylić, nie chować, bo inaczej, no, byśmy ciągle zadawali, znaczy on by nam zadawał obrażenia, bo by mm, właśnie jakby tak by ten miał do przebicia mało pancerza z boku albo z tyłu, albo z boku wieży, albo z tyłu wieży. No i mm, byśmy szybko zginęli, byśmy wychylili się e, przodem właśnie i byśmy się nie schowali i byśmy mieli przodu twardy pancerz, to by, to by nie przebijał tego pancerza i, a, i wtedy byśmy, i, e, byśmy e, my mu zadawali obrażenia, a on by nie przebijał i byśmy ten pojedynek wygrali. No. E, no tak, jeśli chodzi o wychylanie, to no. Mm, ten. E, a jeśli chowanie, to nie chowajmy się za czym, e, za czymś, co jest małe, bo może nam, wida nam widać bok, tył właśnie, tylko chowajmy się za, nie wiem, dużym kamieniem, za górką, za krzakiem, to może nie, bo krzak właśnie jakby tak i nie, nie chroni nas za bardzo. Nie wiem, za, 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 za pagórkiem, za wzgórzem, no tak, żebyśmy, żeby przeciwnik, z którym walczymy, albo dwóch przeciwników, z którym walczymy, żebyś, żeby nie widzieli, żeby nie widzieli, żeby nie była odsłonięta dana część czołgu, na przykład bok albo tył, no bo wtedy to możemy szybko właśnie cofnąć się do garażu i zginąć w bitwie. No, więc ten. No i y, trzeba też się umiejętnie chować, żeby potem, jak chcemy się wychylić, żeby nie, nie żeby szybko to zrobić, a nie tam wykręcać, obracać się, bo też to jakby nie temu służy. No, trzeba się tak ustawić, tak, znaczy tak schować, żeby szybko potem się wychylić i się schować ponownie. No, żeby nie było trzeba się za-, y, obracać, jakby tak skręcać, nie skręcać, wiecie, o co chodzi, bo wtedy no, łatwym celem jesteśmy dla y, naszych przeciwników, co są za górką albo za skałą, taką dużą.
No bo jakby się ruszamy i te części tam, gdzie mamy słabo opancerzony czołg, nam widać wtedy i możemy dostać damage i no stracić trochę H P właśnie. No. I ten, i to zależy od e, ten, czołg, od klasy czołgu, bo letkim szybko się schowamy za skałką albo za górką i szybko się wychylimy, szybko strzelimy, no szybko zadamy damage i się schowamy. I też jakbyśmy e, musieli się wykręcać albo się obracać, bo źle się ustawiliśmy, żeby, e, żeby się wychylić za tej, za tego kamienia czy górki, to też byśmy to szybko zrobili i by przeciwnicy nie, nie trafili albo by nie zdążyli e, strzelić. E, no, a jeśli chodzi o średnie, to tak e, jakby no przeciw mm, tak samo, tylko że średnim ej, byśmy, by nam trochę mm, dłużej by to zajęło, bo średnie są czołgi wolniejsze odrobinkę, ale też prawdopodobnie by nas nie trafili i nie, nie zdążyli strzelić. A jeśli chodzi o czołgi ciężkie, to jakbyśmy musieli, nie wiem, obracać się albo skręcać, wykręcać, bo źle się ustawiliśmy, żeby się chylić, to by nas, no, by, nie wiem, by ten, by nam damage, damage jakby trochę zeszło, bo czołgi ciężkie z, y, są, większość czołgów ciężkich, bo to w Tank Blitz są e, wolne, no i jakby e, też mało zwrotne, no i mało mobilne. Mało mobilne większość czołgów e, ciężkich w World of Tanks, World of Tanks Blitz jest mało mobilnych. Znaczy to też nie, e, nie, mm, kurde. O, sorry, to też jak, to też jakby ma znaczenie, no, bo wtedy no Czołgi przeciwnika zdążą nas za, nam zadać obrażenia, a jakbyśmy to robili z czołgiem średnim lub lekkim, to by nam nie zdążyli zadać obrażeń. No i co? Ma, e, myślę, że to jeśli chodzi o wychylanie, chowanie się, to by było na tyle. Mm. E, Wszystko moim zdaniem zostało omówione. Jeśli ktoś się z tym nie zgadza, może napisać w komentarzu, ale moim zdaniem chyba szybko wszystko powiedziałem najważniejszego, jeśli chodzi o to. E, to co? To było na tyle. Zostawcie suba, łapkę w górę, jak wam się ten film spodobał. Wbijcie na Instagrama, link w opisie. Trzymajcie się, do następnych filmów i cześć.